Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Z okazji Świąt Wielkanocnych przesłania e, słów kilka z górnej półki od sił wyższych, cudownych, anielskich, archanielskich. Zapraszam więc do wyboru. Jeden, dwa. Zobaczmy, co chce być Wam powiedziane w tym świątecznym okresie, przy tym, przy tej świątecznej okazji. Jedyneczki. Piękna karta, zobaczcie. Aniołowie chcą dać Ci prezent za wszystkie dobre uczynki i hojność, którą okazałeś, okazałaś innym. Przypominają, że wszystko, co robimy, powinno odbywać się z honorem i czystą intencją. Pamiętaj, że dostajesz łaskę, jeżeli pokazujesz coś innym bez oczekiwań. Robisz to po prostu z serca. Aniołowie niedługo dadzą Ci niespodziankę, aby pokazać, że Twoja hojność nie zostanie niezauważona. Wiedz więc, że jesteś wspierany, wspierana przez swoje anioły i wszechświat. I tu jest przesłanie. Kiedy dajesz coś od siebie, zostaniesz obdarowany, obdarowana również i ty. Więc słuchajcie, jest powiedziane, że wszystko wraca. Tak? Zobaczcie, jakie tutaj są w ogóle szerokie horyzonty, jak to pięknie jest wszystko pokazane. Jest jeszcze jedna karta, yy, która mówi o niesamowitej odwadze, sile, skuteczności w różnych sytuacjach, o potencjale, możliwościach, urodzie, sile przebi- przebicia. O tym, że jesteście utalentowani, że jesteście też chronieni. Tutaj e, może być ważna, możecie to być wy, tak? Albo może być ważna kobieta spod znaku ognia, czyli baran, e, strzelec, lew, e, ewentualnie ktoś, kto ma charyzmę, ktoś, kto jest energiczny właśnie, skuteczny, nie poddaje się, tak? E, potrafi wykreować dużo rzeczy, pięknych rzeczy. E, potrafi poprowadzić innych, potrafi być dla innych wzorem, potrafi podnosić się z różnych sytuacji. Tu jest też masę potencjału takiego, który jest możliwy, bo to idzie z serca, słuchajcie, możliwy jest właśnie zawodowo, e, prywatnie, tak? Więc no fajna, fajna energia.
Naprawdę. I no tu jest energia też królewska, czyli wysoko. Tu jest też pokazane, mierz wysoko. Miej odpowiednią samoocenę, poczucie własnej wartości. Zobacz, w którym miejscu jesteś, dokąd już dobrnąłeś, przypłynąłeś, tak? Ile zdobyłeś, ile y, rzeczy udało ci się stworzyć, udało ci się zrobić. Więc to jest ważne. A jeżeli czujesz jakiś niedosyt, to jest podpowiedź do tego, żeby działać, żeby być odważnym, żeby mieć pasję, żeby zaufać sobie, żeby zaufać wszechświatowi, żeby właśnie kreować różne rzeczy, tworzyć, sięgać po różne tematy, tak? Z, nie bać się przede wszystkim, na przykład się pokazać, uwierzyć właśnie w swoje umiejętności, talenty, na przykład zawierzyć nieraz też tutaj jest w swoją urodę, bo tu, żeby nie było kompleksów, tak? To też jest taka karta, żeby wiedzieć w słuszność tego, wierzyć w słuszność tego, co robicie. Więc, więc tu jest dodanie niesamowitej otuchy, pewności i więcej też radości, żywiołowości, uśmiechu, słuchajcie, optymizmu, tak? Być może też potrzeba Wam motywacji, być może do kogoś trzeba się udać po tą motywację, albo, albo to Wy zmotywujecie kogoś, będziecie tą iskierką, która da napęd, lub ktoś będzie taki dla Was. Dla mężczyzn oczywiście może pojawić się taka kobieta, o której tutaj opowiadałam. No i to może być ta nagroda za to, co, co wysyłaliście też do wszechświata, czy robiliście za tą Waszą hojność, o tym, co powiedziało tutaj przesłanie, tak? Natomiast też na przykład dla kobiet mogą być tematy takie, że możecie zdobyć na przykład odpowiednią pracę, posadę, też miłość, poczuć się docenione. Możecie też spotkać osobę jako swoją przyjaciółkę czy mentorkę, e, która też będzie dla Was e, ważna w Waszym życiu, tak? I podniesie Was też wysoko, więc da możliwości, czy to Wy będziecie dawać możliwości innym, więc bardzo fajna energia. Z najserdeczniejszymi życzeniami zdrowia, spokoju, radości i wszelkich błogosławieństw na te święta. Dziękuję jedynkom i zapraszam dwójeczki.
Proszę, dwójeczki mają tutaj muzykę i super, pięknie. No, melodia życia. Mamy tu jeszcze jedną kartę, ale zaraz powiem. Najpierw zobaczymy, co w przesłaniu tutaj dla Was. Najlepsze jeszcze nadejdzie. Najlepsze jeszcze nadejdzie. Coś takiego jest tutaj powiedziane. I tutaj jakby przesłanie mówi, że życie jest dobre. Żeby poczuć tą ekscytację każdej chwili. W powietrzu wisi jakieś oczekiwane spełnienie, długo oczekiwane pragnienie, na co długo czekaliście. Ta energia może również oznaczać szczęśliwą i zadowoloną taką, tak inaczej, szczęśliwą i taką spełnioną nową fazę w Twoim życiu, nowy okres. To jest pokonywanie też trudnych czasów, pokonywanie przeszkód, tak? Tu jest też uwolnienie, uwolnienie z różnych tematów, które były ciężkie dla Was do tej pory. Tutaj anioły mówią, że przychodzi radość, że przychodzi dobre samopoczucie, że przychodzi uzdrowienie i anioły będą cieszyły się razem z Tobą. Więc jest powiedziane, otwórz swoje serce na wszystkie błogosławieństwa, nie odtrącaj ich, zaufaj, spójrz, sięgnij po nie, bo je wkrótce otrzymasz. Więc nie fokusuj się tylko i wyłącznie na jakichś materialnych sprawach, bardzo, bardzo takich przyziemnych, tylko rozejrzyj się wokoło, zobacz coś szerzej, bardziej, poczuj, poczuj, miej kontakt ze swoim wyższym ja, tak, z innymi energiami. Dopuść do siebie różne tematy, których nie dopuszczałeś, nie dopuszczałaś wcześniej. Tak? Jeżeli chodzi o wiarę, jeżeli, jeżeli właśnie chodzi o otwartość na, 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 na różne wsparcie energetyczne. Macie jeszcze kartę, która mówi o tym, żeby zobaczyć też poprzez różne takie przeciążenia i koniec też kto, gdzie i co i czy wy sami nie kradniecie się, nie okradacie się z energii, albo ktoś nie kradnie wam z energii, nie osłabiacie się bez sensu, nie przeciążacie się przez różne, nie wiem, negatywne myślenie, narzekanie, plotki, obmowy, Słuchanie jakiejś nieprawdy na swój temat, lęk przed opinią innych ludzi, przed osądem. No, nic gorszego sobie nie można zrobić. Albo samo, samokrytyka, ciągłe niezadowolenie. Tutaj zwróćcie na to, na to uwagę, bo anioły mówią nie, słuchajcie, tu już koniec. Tutaj przetnij już to, nie wdrażaj się w te tematy, nie daj się tutaj e, też jakby podpuszczać, e, nie bądź jak, jak, jak inni, e, którzy wiesz dobrze, że nie wibrują dobrymi energiami, że nie y, mają dobrych intencji, że nie wiem, mówią jedno, robią drugie. Mm. Zaufaj też, bo jest problem tutaj z zaufaniem. Tu jest ciągła podejrzliwość, może być jakieś napięcie, więc dobrze jest tutaj też zaprzestać. Tu anioły mówią, dobra, pomożemy Ci tutaj rozprawić się z niektórymi sprawami, odciąć pewne tematy, uzdrowić, uleczyć, ale pozwól nam na to. Pozwól. Nie trzymaj się gdzieś konfliktów, nie trzymaj się chaosu, nie trzymaj się wrzawy. Tu jest anioł ciszy. Więc czasami dobrze też w ciszy, w medytacji posłuchać głosu wewnętrznego, a nie tego takiego głośnego podpowiadacza w umyśle. Ok? Jakichś takich po, po prostu dziwnych rzeczy. Albo innych ludzi też, którzy wymuszają, krytykują, obmawiają, e, którzy mm, wykorzystują e, ciebie. Zobacz, gdzie możesz wprowadzić dystans, gdzie możesz e, zaznaczyć swoje granice, jakie tematy możesz zerwać. Zobaczcie, to jest taki temat tutaj przy tych świętach, ale ewidentnie dwójki mają, żeby zacząć inny okres życia, to uzdrowienie, uwolnienie, żeby tutaj zagrać po prostu jakby inną melodię życia, to jest ważne, żeby uświadomić sobie, co Was ściąga w dół, co Was blokuje, co jest w negatywie, zarówno w Was, jak, jak i w otaczającym Was świecie. To jest ważne, to jest dojrzenie prawdy, tak? W ciszy. Jest potrzebna też cisza. Harmonia. Ok? No dobrze. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, dużo wyciszonego, sprawnego umysłu, optymistycznego, prowadzącego ku dobru. Wszystkiego co najlepsze na te święta. Pozdrawiam serdecznie.